Witamy w Kuligowie, w pięknej krainie z rozlewiskami Bugu.
W tamtym roku zaczęliśmy operację Czysta Rzeka, w tym roku ciągniemy dalej. osiemnastego kwietnia spotykamy się tutaj i będziemy znowu sprzątać śmieci.
Wszystkie ręce na pokład. osiemnastego kwietnia będzie naszym świętem czystości.
Tak jest.
Nie lubimy brudasów, śmieciarzy, chcemy spędzać swój wolny czas z rodzinami nad brzegiem Bugu czystym, a nie zaśmieconym.
Zapraszamy każdego, komu oczywiście zależy na tym, żeby spędzać miło i w czystym otoczeniu wśród środowiska wolny czas, czyli wędkarzy, ekologów, kto chce. Zapraszamy do sprzątania.
W tamtym roku było nas ponad dwieście osób, może w tym będzie jeszcze więcej. Pomaga nam koło wędkarskie Stobistip, gmina Dąbrówka, Straż Pożarna ze wszystkich miejscowości naszych, no i działkowicze, mieszkańcy, wszyscy się zbieramy i, i dalej będziemy zbierać śmieci.
Jesteśmy złączeni w wspólnym celu. Czystość nad naszą wodą.
Zapraszamy.
Jeden jest rytm, jeden rytm, jeden jest węgiel i tlen. Zwykłą losu koleją, praca, posiłek i sen. Praca, posiłek i sen. Raz tylko dany ci czas, ani on twój, ani czyj.